W świecie online sprzedaż jest nieodzownym elementem prowadzenia biznesu i ja uważam, że większość ludzi robi to źle. Robi to źle, ponieważ próbuje sprzedać na szybko, na wczoraj, każdemu. Ja oczywiście rozumiem, że kieruje nimi chęć wygenerowania jak największej sprzedaży, ale co, gdybym Ci powiedział, że ta metoda nie dość, że nie buduje Twojej marki, nie przynosi większej sprzedaży, w dłuższej perspektywie nawet znacząco obniża Twoją sprzedaż. Czyli mówiąc wprost, Twoje parcie na hajs sprawia, że zarabiasz mniej hajsu. Dla jasności, nie mówię tutaj, ja tutaj w całym tym filmie będę mówił o drogich produktach, usługach, programach i przestrzeniach płatnych, nie o produktach po trzydzieści złotych, ponieważ w sprzedaży produktów po trzydzieści złotych nie mam ekspertyzy, mam ekspertyzę w przypadku rzeczy po kilka tysięcy złotych. Zadaj sobie pytanie, chcesz, żeby Twój klient kupił od Ciebie szybko, ale czy Ty sam jesteś w stanie kupić od kogoś szybko? Czy gdy spotkasz w sieci osobę, od której chcesz się uczyć czegokolwiek, ta osoba może być mentorem, trenerem, jakimkolwiek specjalistą, który ma wiedzę lub robi jakieś usługi, produkt, czy Ty jesteś w stanie kupić od niego na przykład po trzydziestu do sześćdziesięciu minutach rozmowy sprzedażowej, czy po jednym dniu na jego Instagramie, że dzisiaj go odkryłeś i jesteś w stanie od niego kupić? Zadaj sobie takie pytanie, ponieważ niektórzy są w stanie, ale niektórzy nie są, nie potrafią, nie lubią, wolą to przemyśleć, poczekać, przetrawić, jeszcze dłużej poobserwować i tak dalej. I to jest w porządku, to jest całkowicie normalne. Dlaczego więc oczekujemy, że każdy od nas powinien kupić tu i teraz, albo co gorsze, dlaczego własnoręcznie odcinamy osoby, które nie kupiły od nas dzisiaj, a przecież mogą kupić od nas w przyszłości? To jest bardzo ważne zdanie. Większość z nas nie ma świadomości tego, traktuje swoich ludzi tak, że jak nie kupisz ode mnie dzisiaj, teraz na jakiejś tam rozmowie sprzedażowej i tak dalej, to ty już przestajesz istnieć. Bardzo dużo ludzi, biznesów na tym stoi. W mojej opinii to jest puszczanie totalnie przez palce siedemdziesiąt procent przychodu. Tutaj chciałbym Ci przedstawić mój nienachalny, etyczny model sprzedaży, którego używam we wszystkich swoich biznesach. Jak możesz się domyślać, będzie to trochę inny sposób, trochę inny sposób myślenia, egzekwowania pewnych rzeczy niż to, co masz wyżej tutaj na szybko. Właściwie ja sprzedaję na wolno. <laughs> Ja osobiście w swoich biznesach nie generuję leadów, czyli potencjalnych klientów. Swoją drogą nie lubię słowa lead. Ja w każdym widzę osobę, nie lubię słowa lead. Za pomocą formularzy. Nie, nie robię tego za pomocą formularzy z Facebooka, landing page czy innych stron internetowych. U mnie w biznesie nie ma czegoś takiego, że ktoś wypełnia jakiś formularz, zostawia mi jakieś dane kontaktowe i ja go tam atakuję. Nie ma czegoś takiego. Ja osobiście traktuję mój Instagram jako Wikipedię wiedzy dla moich potencjalnych klientów, czyli staram się tworzyć maksymalnie zasobne w wiedzę miejsce dla nich, tworzę treści najlepiej jak potrafię, jakbym tworzył je do moich płatnych produktów i przestrzeni i umieszczam je za darmo na moim Instagramie oraz kanale na YouTubie. O, właśnie tutaj. Następnie dbam o to, aby codziennie nowe osoby dowiadywały się o mojej osobie. Ja osobiście używam formy ogranicznej, organicznej, tworzę po prostu content i płatnie, czyli po prostu używam reklam i reszta dzieje się sama. Wyobraź sobie taki scenariusz, pomyśl o tym, zrób cokolwiek. Mam już stworzoną ogromną bibliotekę wiedzy na Instagramie, na YouTubie. Po prostu w przeszłości tworzyłem bardzo dużo treści, które wiem, że mają wartość, wiem, że rozwiązują konkretny problem Aktualnie pracuję z trenerami personalnymi i pomagam im rozwijać biznesy offline, czyli po prostu sprzedawać treningi personalne, budować zespoły trenerskie, studia treningowe i tak dalej oraz działać w strefie online. I jeśli po prostu trener personalny trafi na mój profil, czy to na ten kanał na YouTubie, czy na mój profil na Instagramie, kanał na YouTubie jest taki powoli robi się troszkę szerszy, ale Instagram wciąż jest bardzo wąsko trenerski, to jeśli trener trafi na mój profil, załóżmy na Instagramie, zobaczy, że znam się na rzeczy, że pomogłem dziesiątkom osób w podobnej sytuacji, jaki on jest teraz, już wcześniej ja im pomogłem, to co myślisz, co się stanie? Jeśli on akurat ma jakiś problem, na przykład zaciekawiła go moja reklama, jakiś trener X zobaczył reklamę Artura, gdzie Artur pisze, ja robię rzeczy X, Y, Z. Ok, wejdę na profil tej osoby, skoro ten ziomek robił takie rzeczy, a ja aktualnie mam taką potrzebę, no to wejdę na profil tej osoby, wchodzę na profil tej osoby, wow, dużo treści, dużo opinii, dużo case study i w ogóle jakoś tak fajnie, coś tam mi się jeszcze w nim podoba. No to co robi dana osoba? Napisze do współpracy, o współpracę, sam z siebie. Ja nie muszę nic do niego robić, mówić, popędzać, cokolwiek. Ja nie muszę nikomu wchodzić przez okno. Moja wcześniej wykonana bez żadnych oczekiwań praca postawiła fundamenty i pokazała mu, kim jestem, jak myślę, jak pracuję, jakie efekty dowożę i czego może się spodziewać po współpracy ze mną. Osoba mnie zna, ufa, więc ja, jako specjalista, sprzedawca, nie mam potrzeby umawiać się z tą osobą na rozmowę sprzedażową, aby przekonywać ją do współpracy ze mną, ponieważ to jest osobny temat, większość ludzi chce się umówić z tobą na rozmowę sprzedażową, aby sprawdzić, czy macie przestrzeń do współpracy, a koniec końców kończy sto procent swoich rozmów. Oczywiście, że mogę Ci pomóc, także koniec końców to jest umieszczenie tego potencjalnego klienta w bardziej korzystnym do sprzedaży wehikule, a niekoniecznie diagnoza. Także możesz sobie pomyśleć, osobo, to taki tu przerywnik w filmie <laughs> reklamy nadajemy, możesz sobie pomyśleć, ile w życiu odbyłeś rozmów sprzedażowych, ile razy usłyszałeś, wybacz stary, nie mogę Ci pomóc, nie chcę Twojej kasy, idź do kogoś innego. Prawie nikt tego nie robi. Ja nie mam potrzeby z taką osobą rozmawiać na żywo i właśnie przekonywać go do współpracy ze mną. On jest już wstępnie przekonany, ponieważ sam do mnie napisał, zobaczył wartość, zaciekawiło go to wszystko, powiedzmy sam postanowił podnieść rękę, siemano Artur, pogadajmy. Więc jedyne co ja robię jako sprzedawca, to za pomocą prostej ankiety i kilku wiadomości, czy to pisanych, czy to głosowych na, na Instagramie, ja się komunikuję z potencjalnymi klientami na Instagramie, sprawdzam, czy mam przestrzeń do współpracy, czy ja jestem odpowiednią osobą dla niego, czy on jest odpowiednim klientem dla mnie, czy ja będę mógł pomóc przejść mu jego drogę z punktu A do punktu B. Jeśli tak, po prostu zobaczę, że pasujemy do siebie ogólnie, wysyłam mu moją ofertę w formie prostego dokumentu, powiedzmy, że P D F a, gdzie ktoś na spokojnie, w swoim tempie, w własnym zaciszu może się z nią zapoznać. Więc osoba po pierwsze nie musi się, wiesz, super, hiper skupiać na tym, co ja do niej mówię podczas rozmowy sprzedażowej, gdzieś tam notować i się w ogóle przejmować, tylko dostaje dokument, który na spokojnie może przeczytać. Jeśli chce, może go przeczytać cztery razy, może czternaście, może na części, może od tyłu w przód, może przeczytać dzisiaj, może przeczytać jutro. Ma po prostu chill i przestrzeń. Ja ten, ja ten chill i przestrzeń ludziom po prostu specjalnie daję, bo sam osobiście lubię w takiej, wiesz, spokojnej atmosferze robić interesy, nawet na powiedzmy jakieś tam większe cyfry. Nie lubię parcia, ścigania się, sprzedaży i tak dalej. Gdybym kupował produkt za czterdzieści koła od kogoś, jakiś na przykład mentoring, ja również bym chciał zostać u kogoś w D M-ach. Nie chcę mi się z kimś gadać. Serio. <laughs> Jeśli wierzę, że ktoś jest specjalistą i może mi pomóc, sam piszę do tej osoby, to stary, dawaj cyferki do przelewu albo wyślij link. Puszczam cztery dychy, nie? Trzy, cztery dychy. Nie chcę mi się z tą gadać, pozytywnie mówiąc, nie? <laughs> Także Nie ma po prostu potrzeby. Więc spójrz, ja po pierwsze nie muszę w kółko powtarzać tego samego na rozmowach sprzedażowych, bo jak się sprzedaje, po prostu ma się dużo rozmów sprzedażowych, z jednej strony super, z drugiej strony w kółko powtarzasz to samo i jest to męczące, więc ja nie muszę w kółko powtarzać tego samego. Dana osoba ma przestrzeń i czas. Po zapoznaniu się z dokumentem może dopytać o wszystko i jeśli cały układ jej powiedzmy pasuje, widzi w tym wartość i rozwiązanie dla siebie, działamy. A jeśli nie, ja mam z tym totalny luz. To, co ja będę robił dalej w takiej sytuacji, to dalej będę tworzył zajebiste treści i dawał wartość moim odbiorcom bez żadnych oczekiwań zwrotnych. Jeśli ta osoba zostanie w mojej przestrzeni, a zostanie w mojej przestrzeni, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób zostaje w mojej przestrzeni, bo nigdzie <laughs> nikogo nie wywalam, nie wyrzucam, to jeśli za jakiś czas będzie chciała napisać do mnie o współpracę, bo na przykład poobserwuje mnie odpowiednio długo, zobaczy więcej wartości, może coś innego się w jej życiu zmieni i napisze i coś się zmieni i sama do mnie napisze, okej, i wtedy będziemy działać. Także wiesz, ja mam z tym totalnie luz. Takie krótkie podsumowanie, mam tu osiem punktów, spójrz, ile to wszystko ma zalet, mówię z perspektywy mojej, jak to wygląda w moim biznesie, jakie są moje wnioski i tak dalej. Więc po pierwsze, tworzę wehikuł, który z czasem jest coraz bardziej cenny. Mówię to w moich profilach na social media. Mam więcej treści, więcej opinii, więcej wartości, po prostu im to jest wszystko większe, tym jest bardziej wartościowe. Dwa, realizuję się jako twórca, bo daję ludziom wartość. Ja poświęcam umowę, mówiąc wprost, nie na napisanie rozmów sprzedażowych, tylko poświęcam uwagę na tworzenie treści, żeby dawać tą wartość. I to nie każdej osobie po kolei, tylko raz hurtowo wszystkim. Więc ja po prostu realizuję się jako twórca, ja coraz bardziej widzę siebie jako twórcę, lubię tworzyć, lubię dawać ludziom wartość i w ten sposób też się realizuję. Wolę zdecydowanie poświęcić trzy godziny na tworzenie jakichś zajebistych treści, filmu, skryptu, produktu, niż godzinę na przekonywanie kogoś przez telefon, kup ode mnie i zaufaj mi, bo ja naprawdę nie jestem jak cała reszta świata tych warstweli, nie? Także tak to wygląda. Trzy. Mam kontakt wyłącznie z ludźmi, którzy mnie znają i wstępnie ufają lub po prostu mi ufają. Skoro sami do mnie napisali, to to są ludzie, powiedzmy, wiesz, w pozytywnej energii. Nie działam żadnej negatywnej, nikomu nic nie wciskam, nie przekonuję i tak dalej. Punkt numer czwarty. Nie muszę non-stop powtarzać tego samego na rozmowach sprzedażowych. Jak rozumiesz, to nie jest fajne. Punkt piąty. Mam więcej przestrzeni w swoim kalendarzu. Po prostu mam więcej luzu, albo <laughs> inaczej zajmuję się w tym czasie innymi rzeczami, bo kiedyś rozmawiałem przez telefon po cztery sześć godzin dziennie, więc jak możesz się domyślić, nawet aktywnej pracy w moim biznesie było po prostu mniej. Punkt szósty. Osoby podejmują świadomą, luźną decyzję, czy chcą ze mną współpracować, czy nie, do której mają tyle czasu i przestrzeni z mojej strony, ile potrzebują. Dla nich jest to wartość dodana. Punkt siódmy. Jeśli nie podejmą decyzji teraz, z racji tego, że nie są, wiesz, zimnym leadem, który dzisiaj rano wypełnił mi reklamę, a ja dzisiaj po południu z nim rozmawiam, tylko są osobą z mojego Insta świata, bądź YouTube świata, bądź cokolwiek, to wciąż mogą podjąć tę decyzję za jakiś czas, bo wciąż, mnie, wciąż będą mnie obserwować, wciąż będą widzieć moje treści, wciąż, wciąż będą widzieć moje filmy i tak dalej, więc wciąż mogą podjąć tą decyzję za jakiś czas, więc to jest clue. Ja nie zamykam się na ogromną ilość ludzi, która po prostu nie jest szybkim kupującym, ponieważ wiesz, to jest tak naprawdę clue tego filmu, że większość biznesów stoi na sprzedaży, Takiej, wiesz, szybkiej do szybkich kupujących. Jak ktoś jest w stanie kupić ode mnie dzisiaj, to zajebiście, a jak nie, to ty znikasz i ciebie, i ciebie nie ma. I okej, niektóre firmy mają tam procedury follow-upów, odświeżenia i tak dalej, ale to jest mniejszość i to są, wiesz, po prostu większe firmy, to nie jest powiedzmy jakby to podwórko, na którym my tutaj jeszcze wszyscy gramy. dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy są powiedzmy, których armia wynosi od jednej do pięciu osób, jeśli dzisiaj ktoś od niego nie kupi, to on z tym leadem już nic nigdy nie robi, więc spójrz, ja nie zamykam się na ogromną ilość ludzi, która po prostu nie jest w stanie kupić dzisiaj, bo nie jest szybkim kupującym. I to ma niesamowicie dużo wartości, bo pomyśl, jak dużo takich ludzi jest. Ja osobiście jestem, wiesz, kupującym, że właśnie kupię od kogoś przez D M za czterdzieści tysięcy, tylko że muszę tą osobę znać i ufać. I wtedy jak będę tą osobę znał, ufał, to mnie to nie obchodzi i, i jak tylko mnie na to stać, ile to kosztuje, jakie są ceny rynkowe, czy mogę u kogoś kupić inaczej, taniej. Ja będę chciał po prostu kupić od tej osoby. Z tym, że ja muszę tą osobę po prostu poznać. Jak już wiesz, dasz mi czas, przestrzeń i wartość, żebym ja został twoim fanem, to ja z, z przyjemnością będę zostawiał u ciebie kasę, łatwo, szybko, przyjemnie i to po prostu długo. Więc tak to wygląda. Widzisz, ja to totalnie rozumiem, że niektórzy, nie wszyscy kupują tu, teraz, dzisiaj, hura i w mojej sprzedaży ja chcę być dla nich towarzyszem, przewodnikiem i daję przestrzeń do tego, żeby robili to, co oni się mają czuć dobrze po prostu. Nie jestem ziomkiem, który krzyczy, że jego szalone okienko sprzedażowe kończy się już za siedemnaście minut i jak teraz tego nie kupisz, to przegapisz życiową szansę i tak koniec, rabat czterdzieści albo dziewięćdziesiąt procent. Także nie, ja mnie totalnie nie grzeje coś takiego, także wiesz, ja to po prostu rozumiem, nie? Jakby wierzę w taki podstawowy szajs, że nie rób drugiemu, to tobie niemiłe, zachowujmy się tak, jakbyśmy sami chcieli być traktowani i tak dalej. I widzisz, ja żygam, jak mi jakiś przychlast chce coś po prostu wcisnąć i myśli, że jest sprytny, bo on mi tu po prostu będzie sprzedawał, ja jestem tego wszystkiego doskonale świadomy. Uważam, że nie jestem debilem i tak samo traktuję moich ludzi, nie? W sensie potencjalnych klientów w moich biznesach. Też nie traktuję ich jako debili, traktuję ich jako normalnych ludzi, którzy jeśli mówią, że potrzebują przestrzeni, chcą coś przemyśleć, chcą coś ogarnąć, spoko, stary. Mówiąc prosto, tobie ma zależeć. Mój produkt tobie zmienia życie. To w twoim interesie, pozytywnie mówiąc, jest, żeby wejść na mój pokład, więc ja nie zamierzam cię gonić. Więc punkt ósmy. Część moich ofert sprzedaje się nawet pomijając Instagram D M, więc po pierwsze, wiesz, wywaliłem rozmowę sprzedażową, przerzuciłem to wszystko na D M-y, ale część moich ofert sprzedaje się w ogóle nawet bez D M-ów, ze zwykłego linku na Instastory. Jest jakaś tam oferta, jest link, ludzie kupują i są szczęśliwi, nie? Także po raz kolejny mogą tak kupować, ponieważ mnie znają, ufają i wiedzą, czego się po mnie spodziewać, ponieważ na przykład obserwowali mnie wcześniej tygodnie, miesiące, może nawet lata, więc po prostu buduje się zaufanie. Musisz przyznać, że mój pogląd biznesowy, nie oczekuję od Ciebie teraz aprobaty i potwierdzenia, ale musisz przyznać, że jest odrobinę bardziej przyjazny niż całodzienne siłowanie się z obcymi ludźmi, którzy Cię nie znają i nie ufają i przekonywać ich do tego, że warto z Tobą współpracować, nie? To jest wszystko takie bardziej etyczne, takie slow i flow i w ogóle wszystko, co z tym związane, nie? Więc gdy zacząłem ja osobiście sprzedawać w taki sposób, podchodzić w ogóle w ten sposób do biznesu, bo to nie jest sama sprzedaż, to jest cała, powiedzmy, filozofia budowania biznesu. Gdy zacząłem to robić, sprzedaję łatwiej, bardziej efektywnie, z bardziej spokojną głową. Ludzie również to doceniają, bo dostają ode mnie właśnie przestrzeń, czyli coś dla nich jest to o wiele lepsze. I na koniec dla tych cyferkowych e, <laughs> ludzi sprzedaje o wiele, o wiele, o wiele więcej ofert niż sprzedając pojedynczo na słuchawce, rozmawiając z każdą osobą. Więc nawet jeśli jesteś, mam nadzieję, że nie jesteś <laughs> osobą, dla której liczy się tylko przychód, to ta metoda również powinna okazać się dla Ciebie skuteczna. Jednak jeśli się liczy dla Ciebie przychód, to nie będziesz robił fajnych wartości, fajnych treści, nie zbudujesz powiedzmy fajnego plemienia wokół siebie, więc koniec końców i tak nie zrobisz kasy, a normalni ludzie, którzy naprawdę chcą dla kogoś dobrze, koniec końców robią bardzo dużo pieniędzy, więc to jest ogólnie fajne. W każdym razie, lista zalet z mojej strony, sam widzisz, może jesteś osobą, która w tym momencie taki prowadzi biznes, siedzi na słuchawce pięć godzin dziennie, siłuje się z obcymi ludźmi, próbuje im właśnie udowodnić swoją wartość, nie musisz tego robić. Możesz pracować w swoim tempie, możesz tworzyć wartość, możesz tworzyć treści, możesz powoli edukować, kształcić, pomagać dojrzewać Twoim potencjalnym klientom, pokazywać ich problemy. Wrzucasz prosty link do Instastory lub wymieniasz cztery wiadomości na D M, wysyłasz wiadomość w formie oferty i jesteś w stanie w ten sposób. Znam osobiście ludzi, którzy sprzedają w ten sposób, dokładnie w ten sposób ofertę za kilkadziesiąt tysięcy. Na koniec zostawiamy Instagram, Artur Media. Jeśli masz do mnie jakiekolwiek pytania, pisz, uderzaj śmiało, pomagam każdemu, kto uderza do mnie z pytaniem, na którym znam po prostu odpowiedź. Tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że chociaż jednej osobie chociażby zainicjuje inne myślenie, jeśli chodzi o biznes, zmienisz pewne rzeczy, będzie to ustawione pod Ciebie, będziesz szczęśliwy, będziesz robił więcej treści, będziesz dawał więcej wartości, będziesz lepiej sprzedawał, zadbasz, nie wiem, o swoich bliskich za pomocą kasy, którą zarobisz. Tego Ci życzę. Do następnego. Siemano.